Nie masz pieniędzy, jesteś biedakiem, a chcesz się poczuć jak król? Żaden problem! W dzisiejszym odcinku nauczę Cię, jak składać skarpetki, żeby wyglądały w zajebisty sposób. Najlepiej będzie to pokazać na takich dłuższych skarpetkach. Oczywiście wiem, że większość nosi takie krótkie, ale no tak jak powiedziałem, łatwiej będzie pokazać to na długich. No to teraz tak, większość z Was zapewne składa skarpetki, robiąc taką meduskę, że robi tak i o. No może być, ale wygląda to no jak wygląda. Ale patrzcie, co możemy zrobić, żeby wyglądało to lepiej. Bierzemy piętę, składamy na pół. I teraz robimy tak. Nasza zakładka jest na górze, to ten otwór, który znajduje się dalej, wsadzamy tam palucha i resztę tej skarpety, w zasadzie całą jej część, wpieprzamy tutaj do środka, tworząc taką kurwa, kwadracik, kieszonkę. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Można troszeczkę do góry naciągnąć, żeby nie było widać reszty. I teraz o, taka paczuszka prezentuje się o wiele lepiej. I zamiast mieć skarpetki złożone jak biedak, to możecie mieć złożone skarpetki jak bogacz. Dzięki za oglądanie, zostaw lajka i widzimy się w następnym odcinku.